Dzień dobry, Łukasz Warzecha, Tygodnik Do Rzeczy. Przy okazji wizyty Angeli Merkel w Polsce jako temat poboczny, ale jednak wciąż będący jednym z istotnych wątków, przynajmniej po polskiej stronie, pojawia się kwestia kandydatury Donalda Tuska na drugą kadencję jako przewodniczącego Rady Europejskiej. I tutaj moim zdaniem mamy konflikt, bardzo klasyczny konflikt pomiędzy czymś, co nazwałbym polityką godnościową, a polityką realistyczną. Otóż wychodząc z punktu widzenia polityki godnościowej, mam wrażenie, że to jest oczekiwanie dużej części elektoratu partii rządzącej, Donalda Tuska nie tylko nie należy popierać, co jeszcze można by zrozumieć, uznać za pewną postawę neutralną, ale wręcz należy go gorąco zwalczać. Z punktu widzenia polityki realnej nie ma to oczywiście żadnego sensu, dlatego że już dziś widać, że Donald Tusk bez najmniejszego problemu zbierze wystarczającą liczbę głosów w Radzie Europejskiej, a przypominam, że wyboru przewodniczącego Rady dokonuje się kwalifikowaną większością głosów, zbierze wystarczająco dużo głosów w Radzie Europejskiej, łącznie zresztą z głosami naszych partnerów z Grupy Wyszehradzkiej najprawdopodobniej, żeby drugą kadencję otrzymać. Dobra, sprawdzona i bardzo użyteczna zasada uprawiania dyplomacji mówi, że jeżeli jakiejś sprawy nie można wygrać, a nie jest ona absolutnie niezbędna, to po prostu nie należy się w tę bitwę angażować. I dokładnie tak jest tutaj. Skoro nie możemy wygrać bitwy o Donalda Tuska, to jaki sens ma pokrzykiwanie, że Donalda Tuska nie chcemy, skoro jedynym skutkiem tego może być wrażenie, że polskie zdanie nie zostało kompletnie uwzględnione i że my tę sprawę, sprawę Donalda Tuska przegraliśmy. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie brzmi, jeżeli nie Donald Tusk, to kto? No, Donald Tusk, rzecz jasna, nie jest dla Polski, a zwłaszcza dla Polski rządzonej przez PiS, osobą specjalnie pomocną i trudno się zresztą dziwić, biorąc pod uwagę, że jego funkcja tak zwanego prezydenta Europy tak naprawdę jest funkcją czysto organizacyjną, której Donald Tusk nie jest w stanie wypełnić jakąś szczególną treścią. No ale kto w takim razie miałby stanąć na czele Rady Europejskiej? Jeżeli nie chcemy Donalda Tuska, to kogo chcemy? Czy chcemy jakiegoś socjalistę z Europy Zachodniej, który kompletnie nie ma kontaktu ze sprawami i z wrażliwością Europy Środkowej? A myślę, że gdyby zadać sobie zupełnie, zupełnie na zimno to pytanie, no to musielibyśmy sobie odpowiedzieć, że Donald Tusk z tych różnych kiepskich być może rozwiązań jest jednak rozwiązaniem najlepszym.
A zatem batalia o Donalda Tuska nie ma najmniejszego sensu. Może mieć znaczenie tylko o tyle, o ile zaspokaja, po raz kolejny zresztą, jako kolejny tego typu niestety pusty gest, zaspokaja potrzeby tutaj wewnątrz Polski, potrzeby twardego elektoratu PiS. Ale naprawdę mam wrażenie, że tę akurat godnościową batalię spokojnie rząd mógłby sobie darować.